Polacy, ja wiedziałem, że jestem jedyną osobą, która może zmienić historię i uratować nas wszystkich. Bo już rok temu wiedziałem, że teraz będzie ta pandemia. Dlatego musiałem się nauczyć social mediów i się przed wami otworzyć. Przypomnijmy sobie, jak się przedstawiłem.
Tylko że ja nazywam się Chodura Michał. I rzeczy niemożliwe to dla mnie są normalnością. Jest u mnie cytat, którego bardzo mocno, e, mocno się z nim identyfikuję. Nie ma rzeczy niemożliwych, tylko trzeba wiedzieć o sposobach więcej. Co oznacza, że e, możemy wszystko dokonać, tylko musimy wiedzieć, jak tego dokonać. A to już nie jest takie łatwe zadanie.
I oczywiście znalazłem sposób, w jaki sposób możemy się uratować. Ale najpierw poznajmy, czym jest trzecia R P.
My żyjemy fikcyjnym tworzem, bo ziemie R P zostały przekazywane w wieczyste użytkowanie i administrowanie dzierżawy. Do osiemdziesiątego ósmego roku byliśmy u Sowietów, a od osiemdziesiątego ósmego roku jesteśmy przekazani w ręce Ameryki i Anglii.
Trzecia R P jest fikcyjnym tworem i dobrze, że było referendum, gdzie frekwencja była poniżej pięćdziesięciu procent i nie przeszło referendum. I tak samo konstytucja też nie miała frekwencji. Więc jak upozorowana władza wyszła z tej sytuacji, a powiedziała, że w Zgromadzeniu Narodowym przejdzie ta konstytucja. Więc jak sami widzicie, cztery pytania nie przeszły, a konstytucja przeszła. Więc jak sami widzicie, te państwo to jest fałsz. Może to potwierdzić sam sędzia Trybunału. I naszym rozwiązaniem jest druga R P.
Państwo polskie trwa jako druga R P.
I my mamy takie szczęście, że w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku podpisaliśmy traktat pokojowy.
Polska zniknęła z map na sto dwadzieścia trzy lata. Dzięki pianiście Paderewskiemu mogliśmy odzyskać Polskę. On przekonał swojego przyjaciela, prezydenta U S A Wilsona, aby utworzyć niepodległą Polskę. I pierwszym warunkiem nowego ładu powojennego było utworzenie niepodległej Polski. I w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku był traktat pokojowy na konferencji w Wersalu.
Polska potrzebowała potężnej konstytucji, aby nigdy ją nie można było skasować. I dzięki Piłsudskiemu po czterech poprawkach w końcu podpisał w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku na wzór tysiąclecia państwa polskiego konstytucję w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku, kilka miesięcy przed jego zgonem. Konstytucja przeszła próbę generalną. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku próbowano skasować nas na wszelkie sposoby i nie udało się. Państwo polskie trwa jako druga R P.
I dzięki temu, że był ten traktat pokojowy i była konstytucja, to mieliśmy państwo. Dzięki Bogu prezydenci się wymieniali aż do Zbigniewa Potockiego.
Ta druga R P ciągle trwa i mamy aktualnego prezydenta Jana Zbigniewa Potockiego. I będąc tej drugiej R P, żadne prawa trzeciej R P twóru fikcyjnego nie działają na was i żadnych podatków nie musicie płacić.
Jednakże upozorowana faza trzeciej R P zrobiła wszystko, aby oskarżyć Potockiego. Bądź sam nie do końca przekona społeczeństwo, że druga R P ma sens. W tym momencie ja musiałem wkroczyć i się przed wami otworzyć. Byście poszli za mną i wszyscy szli do drugiej R P. I następnie Potocki mi przekaże tytuł prezydenta. I w taki oto sposób uratujemy Polskę. I będąc w tej drugiej R P, żadne prawa trzeciej R P nie działają. Dług się skończy od tak. Nie jesteśmy w Unii Europejskiej, nie jesteśmy w W H O. I my możemy wszystko od początku tworzyć. A musicie wiedzieć, że Niemcy nas najadą, bo tak wygląda ich państwo. Jak widzicie, jest to terytorium aktualnej Polski trzeciej R P. Więc my musimy wrócić do drugiej R P i zacząć traktat pokojowy z nimi zawrzeć, ustalić granice. Ale tylko będąc drugiej R P możemy uratować się. A czy ja przejmę przywództwo i zostanę prezydentem drugiej R P? Oczywiście, że tak. I już Jackowski to przewidział.
W naszym kraju będzie młody mężczyzna. Młody mężczyzna, który zostanie uznany jako bohater. Zostanie właściwie jednogłośnie wybrany.
No to nic. Ahoj.